I oczywiście siemanko, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku jak zmaksymalizować potencjalny profit z Paryża. Przedstawię Wam co i jak, jeżeli chodzi o plan właśnie na Paryż. Także zapraszam Was serdecznie do oglądania i zapraszam Was na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. Także polecam na stronkę zerknąć. I tutaj z moim kodem lub po prostu z linku w opisie wchodzicie sobie, odbieracie bonus pięć dolarów przy tradzie powyżej stu dolarów, także warto sobie wymienić jakąś większą kwotkę oraz bonus do depozytu trzydzieści pięć procent, także naprawdę polecam serdecznie i sprawdzajcie również skiny, bo jest naprawdę dużo do wyboru i oprócz różnych floatów czy patternów można też znaleźć bardzo fajne crafty, także polecam zerknąć, link oczywiście macie w opisie. I co? Lecimy sobie, przechodzimy sobie, dzisiaj będziemy korzystać z buffa, E, dlatego że mm, jeżeli chodzi o jakieś tam legalne źródła, e, buff wydaje się najtańszy ze wszystkich możliwych rzeczy, które mamy obecnie dostępne. E, wejdziemy sobie na market. Mm, pozwolę sobie wpisać kapsułkę Antwerp Capsule e, i zaraz będę wszystko wyjaśniał, e, zaraz sobie do tego przejdziemy. Zacznijmy sobie od jakichkolwiek. E, oczywiście będę się tutaj sugerował na drużynówkach e, i weźmiemy sobie w price trend i zaraz sobie to wszystko. E, please exchange observer. Okej, nie rozumiem. Nie wiem, jak to mogę zmienić i czemu tak się dzieje. E, ja nie jestem jakimś tutaj znawcą buffa, także może nie będę tego robił. Co tu się stało? Dobra, w każdym razie, do czego zmierzam, bo rzeczywiście tutaj się troszeczkę zaplątaliśmy. Zmierzam do tego, że doszliśmy, <laughs> chciałem powiedzieć dożyliśmy, no ale może nie będę aż takich stwierdzeń używał, momentu, gdzie y, Yuan, y, Juan Yuan, mówcie na to jak chcecie, e, no w każdym razie kosztuje sześćdziesiąt groszy. E, jest to w ostatnim czasie całkiem, że tak powiem, spoko cenka e, i po tym kursie myślę, że na spokojnie kupicie Buff Balance, a nawet taniej. E, I kupując Buff Balance e, mamy o tyle fajną sytuację, że e, kupujemy sobie Buff Balance, trzymamy Buff Balance do promki na Paryż, no i potem po jakimś czasie skupujemy kapsułki na buffie. Dlatego wam o tym mówię i dlatego też taki tytuł, czyli maksymalizacja zysku z Paryża. Mówię o tym, jest to rzecz, kurczę, no nie wiem czy oczywista, ale dla osób, które gdzieś tam siedzą bardziej w tym inwestowaniu, nie robią to tylko z zajawki, tylko rzeczywiście na tym zarabiają, no to buff to jest narzędzie niezbędne. Ja sam tak będę robił i wszystkie moje pieniądze zostaną wpłacone na buffa i z buffa automatycznie sobie będę to przekładał na kapsułki.
Jest to czasochłonne akceptowanie tych wszystkich ofert, nie mówię, że nie, bo tych kapsułek na pewno będzie dużo, ale to, to nie jest aż taki problem, zwłaszcza że naprawdę sporo taniej da się kupić te kapsułki, a pamiętajcie, że zaoszczędzenie tych piętnastu czy dwudziestu groszy na kapsułce to jest naprawdę dużo na skalę, jaką to będziemy robić, bo pomyślcie sobie, że inwestujemy chociażby e, przysłowiową stówkę, co nie jest dużą kwotą, e, no i pomnóżmy to razy piętnaście groszy, to już mamy piętnaście złotych, także w większych skalach robi się to naprawdę sporą kwotą. I specjalnie to mówię, bo dużo ludzi kupuje jakieś masowe liczby e, i robi to po prostu przez rynek w grze, gdzie na Buffie czy innych tego typu marketach możecie to znaleźć o wiele taniej. E, Więc mówię po prostu o tym sposobie, chcę was też uświadomić i przygotować na to, staram się generalnie jak najlepiej was przygotować na ten Paryż, przynajmniej tak próbuję. No i to jest takie główne moje założenie, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, czy nie wiem, czy chcielibyście wiedzieć, kto jest legit z grupek na Facebooku, to możecie mnie się śmiało zapytać, ja na te pytania odpowiadam. Też nie, pyta-, nie, nie piszcie do mnie, hej Kebus, mam pytanie, tylko po prostu od, od razu je zadawajcie. Jeżeli macie problem, nie wiecie, kto jest legit z grupek facebookowych, ja w tym handlu trochę siedzę, także będę na pewno wiedział, więc śmiało pytajcie, ja zawsze wam pomogę. I co? To by było na tyle. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i yo!